Druga część mojej wypowiedzi, która odnosi się już do meritum, a związana z fragmentem wypowiedzi pana radnego Borowskiego o tym, tej niedoli młodego pokolenia, to tak od siebie chciałbym, znając młodych ludzi, zaapelować do nich, żeby organizowanie sobie tego życia samodzielnego starali się podejmować w sposób bardziej aktywny, biorąc przykład choćby z własnych rodziców, którzy także organizowali sobie, będąc młodymi ludźmi, swoje życie rodzinne, osobiste, borykając się w tamtych czasach z problemami nie mniejszymi niż to, które stoi przed młodym pokoleniem, ale wydaje się, że robili to z większym zaangażowaniem, z większym takim uporem i z mniejszą ilością narzekania na to, co ich dotyka. Mamy własnych rodziców, sami jesteśmy rodzicami dla ludzi, którzy już wchodzą w dorosłość. Wiemy, rozumiemy te, te problemy, ale tak z mojego oglądu wydaje się, że dzisiaj młode pokolenie bardziej nastawia się na odbiór niż na to, żeby próbować robić coś bardziej samodzielnie, co oczywiście nie zmniejsza skali i rangi tych problemów, z którymi się młodzi ludzie borykają. Dziękuję bardzo.